Żyjemy w stresujących czasach, dlatego dla naszego zdrowia i samopoczucia powinniśmy nauczyć się, jak szybko i w każdej chwili można się zrelaksować. Jak to zrobić? Po pierwsze, pisanie dziennika. Czy wiesz, że pisanie dziennika ma potężną moc terapeutyczną? Gdy piszesz, jak się czujesz, niemal automatycznie uwalniasz negatywne emocje. To jak rozmowa z własną podświadomością. Naprawdę szczera rozmowa z samym sobą. Rejestrując w ten sposób swoje życie, po krótkim czasie ujrzysz pełny, klarowny obraz tego, w jaki sposób działasz i jakimi emocjami posługujesz się w danym momencie. Często terapia pisaniem może pomóc ci wyjaśnić, co w ogóle czujesz. Możesz uświadomić sobie uczucia, o których nie miałeś, nie miałaś pojęcia. Pisanie dzienników świetnie rozprawia się ze stresem, który kumulujemy w sobie. Uwalniamy go z każdym zapisanym słowem. Okej, to jak zacząć? Załóżmy, że wracasz po pracy po ciężkim dniu. Przygotuj sobie zeszyt wyłącznie do pisania właśnie w tym celu. Weź swój ulubiony długopis i zacznij pisać cokolwiek przychodzi ci do głowy. Pisz absolutnie wszystko. Wszystko, co leży ci na sercu. Pisz bez zastanawiania się. Nie myśl, czy to ma sens, czy nie, czy to jest dobre zdanie, czy nie. Po prostu pisz wszystko, co przychodzi ci do głowy. Przynajmniej trzy strony powinny być zapisane. Zajmie ci to chwilę, a poczujesz ulgę i napięcie uwolni się. Drugi szybki sposób na relaks to oddychanie głębiej. Już pięć głębokich, spokojnych oddechów zmienia funkcjonowanie mózgu, który się uspokaja. Jeśli skoncentrujesz się na przerwie między wdechem a wydechem, dasz mu sygnał, że istnieje tylko tu i teraz. Zrób wdech i wydech. Powoli, kilka razy. To działa jak przycisk zwalniający tempo działania całego organizmu. Najbardziej stresuje nas niewiadoma przyszłość, dlatego jeśli skoncentrujemy się na teraźniejszości, przekonamy się, że jesteśmy bezpieczni, że żyjemy, oddychamy i wszystko jest dobrze. Głębokie oddychanie uspokaja nasz mózg i wycisza stresogenne myśli. Dobrze by było, gdybyś to ćwiczenie wykonywała, wykonywał regularnie. Weź głęboki wdech przez nos i wypuść przez usta. Obserwuj swój oddech. O niczym innym nie myśl. Licz każdy oddech.
To takie proste, a tak dużo korzyści z tego płynie. Kolejny sposób na szybki relaks to po prostu wyjdź z domu i idź na spacer. Zieleń natury, kiedy otworzymy na nią zmysły, jest skutecznym uspokajaczem. Jeśli pogoda temu sprzyja, stań boso na trawie i głęboko oddychaj. Nie biegaj, nie badaj pulsu, nie spiesz się, nie myśl o pracy i na pewno wyłącz telefon. Po prostu przejdź się i skup się na tym, co doświadczasz. Jeśli to możliwe, spaceruj w parku czy innej zielonej przestrzeni. Kolejny sposób to medytacja. To kolejne narzędzie do walki ze stresem. Pozwala nam skonfrontować się z naszymi emocjami. W czasie medytacji uwalniamy emocje i rozluźniamy mięśnie, a rozluźnienie powoduje przepływ energii, która przywraca wszystko na swoje miejsce. Celebryci od Madonny po Jennifer Lopez twierdzą, że medytacja jest sekretem prowadzenia szczęśliwego i lepszego życia. Kluczem do właściwej medytacji jest znalezienie formy, która działa na ciebie i konsekwentne jej praktykowanie. Nie tylko w momentach stresu, ale właśnie aby zapobiec pojawianiu się stresu. Osoby medytujące zupełnie inaczej reagują na stres. Są wewnętrznie wyciszone i głęboko zrelaksowane. Niełatwo je doprowadzić do złości, a o to nam właśnie chodzi. Jaką medytację wybrać na początek? Spróbuj medytacji relaksacyjnej. Skupia się na byciu świadomym wszelkich obszarów napięcia w ciele. Gdy jesteśmy świadomi napięcia, możemy skupić się na rozluźnieniu danego miejsca w ciele. Medytacja uważności to kolejna forma medytacji. Skupia się na świadomym przeżywaniu chwili tu i teraz. Medytacja ma wiele zalet zdrowotnych i jest bardzo skutecznym sposobem na złagodzenie stresu. Chociaż nie możesz kontrolować swoich myśli, możesz kontrolować, ile władzy mają nad tobą oraz jak na nie reagujesz. Skorzystaj z naszych prowadzonych medytacji, aby się zrelaksować. Są one bardzo krótkie i możesz łatwo wprowadzić je w życie. Kolejny sposób na szybką relaksację to łagodny ruch i aktywna relaksacja. Delikatny ruch może pomóc w wyzwoleniu stłumionej energii i uwolnić cię od skutków stresu. Już piętnaście minut spaceru energicznym krokiem przynosi taki skutek, ale lekkie ćwiczenia są równie dobre. Jeśli masz siedzącą pracę, jak najczęściej wstawaj i poruszaj się, przynajmniej raz na godzinę. Natomiast jeśli możesz, wykonuj lekkie ćwiczenia.
Ćwiczenia pozwolą nam również odetchnąć głębiej, co wyzwala reakcję relaksacyjną organizmu. Wypróbuj takie ćwiczenie jak joga, pilates, rozciąganie, tai chi lub taniec. Podczas ćwiczeń lub tańca obniża się poziom kortyzolu, hormonu stresu. Wyzwalają się również endorfiny, które poprawiają nastrój i działają jak naturalne środki przeciwbólowe. Wypróbuj jednej z tych technik i jeśli nie zadziała, wypróbuj kolejną. Napisz w komentarzach, która z tych technik działa na Ciebie.